Kasia Szklarczyk dla BETCLIC, a ze mną Alan.
A z Betclica, panie.
Tak.
A dzień dobry.
Hej.
Dlaczego nie chcecie ze mną współpracy żadnej?
Cześć, miło cię widzieć. Ja jestem tu pierwszy raz, powtarzam, to tutaj.
Omijacie mnie cały czas. Nie, omijacie mnie cały czas, omijacie mnie. Wszystkich bierzecie, Ja was lubię. <laughs>
Może po tym wywiadzie coś się zmieni.
No mam nadzieję.
No dobrze, Alan, więc przejdę do pytań, bo my tutaj jest...
Ile że się zarobili dzięki mnie. <laughs>
To się okaże, jak pójdzie ten wywiad. Chyba że mówisz o poprzednich, oczywiście.
Nie.
No dobra, Alan, bo my tutaj jesteśmy cały czas i my nie wiemy, co się dzieje na konferencji. Wparowałeś tutaj taki pełen emocji, nabuzowany. Co się stało? Możesz nam wytłumaczyć tak w skrócie?
Nie, szmaciarz mnie kurwa. Czyli tak irytuje, to jest kurwa, sorry. Ale to jest jedyna osoba tutaj w fejmie, która mnie tak irytuje po prostu jak on, nie?
Mówisz o Ferrari?
Tak. Farmazon, to nie jest Ferrari, to jest Farmazon.
Kolejna walka z nim?
W maju, mam nadzieję, już mi tutaj powiedział, że przyklepał tą walkę, więc niech dostanie wpierdol od Łaszczyka i potem wpierdol ode mnie dostanie.
Mhm. Czyli co, były dymy, tak?
Mhm.
O co poszło?
Słucham?
O co poszło?
Denerwujesz.
Tak, to był pierwszy dzień.
Nie denerwuj się, nie denerwuj się. Już zapal sobie jakieś ziółko czy coś.
<laughs> Tak mi radzisz?
O. Mhm. Znaczy ja nie palę, ale polecam.
Na mnie źle działa.
Teraz nie palę, bo ogólnie mam taką zgodę z kliniką i naprawdę to też wycisza, regeneruje mnie fajnie. Konopnaklinika.pl, polecam. Normalnie medyczna marihuana, tak więc ma zawartości też THC, ale one to są właśnie w postaci takiej medycznej, leczniczej.
Jasne, ale teraz przed samą walką odstawiłeś?
Tak, odstawiłem oczywiście, no teraz musiałem.
Dobra, powiedz mi proszę, bo twój rywal uważa, że masz słabą psychikę. Jak się do tego odniesiesz?
Nie, ale dlaczego mam słabą psychikę? Ja mam dobrą, teraz zacząłem współpracować, teraz mówię, wyjechałem całkowicie z Warszawy, może też to otoczenie trochę na mnie tak działało, wyciszyłem się, znalazłem taki swój spokój wewnętrzny, dobrze mi to zrobiło. Zobaczymy w sobotę.
Czyli jest mocny mental teraz.
Nie, naprawdę jestem bardzo skupiony na tej walce, tylko ten jeszcze mnie rozprasza nieraz, ale bardziej jestem skupiony na bandurze, a przyjdzie na niego kolej po prostu.
Tak, dokładnie. To jest dobry pomysł, żeby skupić się na teraz przeciwniku, z którym będziesz walczył w przyszłą sobotę. Okej, powiedz mi, bo zauważyłam, że tutaj z bardzo dużą ekipą przyszedłeś.
No tutaj chłopaki przyjeżdżali, więc...
Przyjaciele?
Tak, dokładnie.
Od lat?
Nie, tutaj mój tancerz jest. <laughs> Ja gram za konsolą, a on tańczy. <laughs> No cała Polska już tańczy, tak jak on, tak jak ja, tak więc.
Okej. Taki... Tak. Okej. Alan, pamiętam, że jakiś czas temu, nie pamiętam dokładnie kiedy, zhakowano ci konto na Instagramie. Ty je odzyskałeś w końcu?
Czy nie, ja założyłem nowe. Nie będę tam no.
Wow, no to ogromny szacun, bo widziałam, że twoje konto już jest bardzo duże.
No. Staram się. <laughs> Chociaż nie jestem takim influencerem, jak ten, co afera maczetowa jakieś nie ten, to cały czas, kurde, sobie podbija, ty. <laughs>
Co podbija aferami?
Wbija. Cały czas co mu tam się nie stanie, wbijajcie do mnie na profil, wbijajcie do mnie na profil, wiesz.
Okej.
Spalca wessane, kurwa, afery. Przepraszam za słowo. Ale już wiesz, emocje.
Jasne, rozumiem. Ale powiedz mi, jak ty to przeżyłeś? No bo kurczę, pracujemy w tym świecie, to jest dla nas jedno z najważniejszych narzędzi pracy, tak? Nasz Instagram czy inne.
Wiesz, gdybym był jak te wszystkie dziewczyny z Instagrama, które są modelkami na Instagramie, to pewnie bym się załamał, nie? A że Instagram, Fame i tak dalej, to nie jest moje źródło, jedyne źródło utrzymania, to się nie załamuję, tylko idę dalej.
No ale to dużo musiałeś włożyć w pracę, żeby odbudować Instagram?
Nie, wiesz co, ludzie mnie lubią, jedni ludzie mnie hejtują, drudzy lubią. I w miarę szybko to odbudowałem, też mam dużo znajomych takich właśnie znanych, tak więc oni mi też pomogli to odbudować, poudostępniali, że mi zabrali te konto, że mi ukradli konto, tak więc...
No to super, cieszę się. A powiedz mi jeszcze, tak z innej beczki, jak wspominasz czasy Warsaw Shore?
No bardzo dobrze, no, Sequento mnie zastąpił w Warsaw Shore, tak więc on teraz jest, on tam pałeczkę trzyma. Tak więc ostatnio miałem przyjemność tam zagrać na tej domówce, tak więc
Wróciłbyś?
jest za stary już. Sorry, może nie wygląda.
A masz 29, tak?
30.
30. Gdzieś słyszałam, że do 30 jeszcze możesz balować, a po 30 się ogarniasz.
No po 30, to po 30 już.
Jesteś wy. Dobra, jesteś trochę po.
No.
<laughs> Czyli już nie imprezujesz.
<laughs> Znaczy bawię się, ale inaczej już tak jak kiedyś, <laughs> nie po 3 dni. <laughs>
Okej, czyli jeden dzień tylko.
Tak, jeden dzień.
Kace są mocniejsze, co po 30? Kace są gorsze.
Są kroplówki, są różne opcje, są różne opcje regeneracji. Mi bardzo pomagało w czasach, jak było zimno, jak jest zimno, tak jak teraz na przykład, pójście na imprezę, ja na przykład miałem kaca, to morsowałem. Od razu jak ręką odjął, nie?
Wow.
Sauna, sauna i morsowanie jak ręką odjął, nie ma.
Okej, czyli mamy patent od ciebie. <laughs> No dobra, to powiedz mi, co gdyby nie Freak Fighty? Gdzie byś się spełniał?
Byłem pewnie gdzieś na zawodowych galach, tak? Zobaczę, ilu znanych zawodników zawodowych, takich na przykład z KSW czy gdzieś, są tutaj, bo tutaj naprawdę doceniają zawodników, wpłacą im fajne wypłaty i zawodnicy to widzą, nie? Że po co, jak to nie, że marnować sobie zdrowie, tylko po co ma się bić za grosze, jak ma się bić za dużo większe pieniądze, tak? I fajne walki toczyć. Ja już wiem, że będzie też fajna karta przyszła, też będzie takich fajnych zawodników mocnych, tak więc i to jest zawodowcy.
Jasne, rozumiem.
Co tam, Kaniu? No.
Dobra, jeszcze mam pytanie.
No mów.
Miłość czy pieniądze? Co byś wybrał?
Jak będzie miłość, to i będą pieniądze, bo jak jestem znaną kobietą, to jesteśmy razem dużo zdziałać.
Jak jesteś z kim?
Jak jesteś z daną
Z daną kobietą. Mhm.
kobietą i razem połączycie siły, bo co do dwie głowy to nie jedna, to jak się dana osoba drugą się wspiera, to jesteś w stanie wejść na wyżyny.
Gdy ciągną się do góry.
Oczywiście.
A miłość czy sława?
Chyba że znajdziesz głupka typu totalnego, no to chuj, to wtedy kopa dostaje i nara.
To ściągnie cię w dół.
<laughs> Przepraszam, ale... Nie, oczywiście w takim towarzystwie się nie obracam, tak więc.
<laughs> Jasne.
<laughs>
<laughs> Okej.
To się samo tak uruchamia, no.
No miałem emocje.
Jesteśmy szczerzy, emocje.
Jasne, fajnie, cieszę się. A powiedz mi, miłość czy sława w takim razie?
Słucham?
Miłość czy sława, jakbyś miał wybrać?
Jakbym był sławny, to nie znalazłbym miłości, wiesz?
Jakbyś był sławny, to byś nie znalazł miłości. Czyli uważasz, że nie znajdziesz miłości?
Znaczy ja nie jestem sławny.
Nie jesteś. Jesteś tutaj, robię <laughs> z tobą wywiad i jesteś sławny.
Mam znajomą gębę, bo gdzieś tam się pokazałem, ale nie. <laughs> Wytrzem nogawkę, kurwa. Wytrzem nogawkę już, kurwa. <laughs> Pół, pół. No. Dziewczyny już powiedziały, jakiego masz, ty malutkiego, ty. <laughs> Szczypczyki ci kupię, ty, na galę, ty. <laughs> No.
<clears throat> Widzę, że tak luźno podchodzisz tutaj do tego konfliktu.
No. <laughs> Uruchamia już, kurwa, uruchamia mnie po prostu.
Z uśmiechem na twarzy. Dobra, kolejną walkę już mamy w takim razie.
Nie, mam kolejną i do końca roku mam co robić na pewno, tak.
Okej. A gdzie widzisz siebie za 5 lat?
W domu rodzinnym, kominek, dzieci, rodzina, już tak, już spokój, dwa interesy.
To nie możesz stać się zbyt sławny, bo nie znajdziesz miłości, tak mówiłeś.
Dlaczego? No dlatego ja już będę tak uciekał, już czekam jeszcze, mam nadzieję, że teraz skończy się ten rok, w przyszłym roku chcę założyć kolejną firmę i po prostu oddać się temu też troszkę bardziej, rozwinąć to fajnie i już tak, już,
Odchodzić z mediów.
no, już się zająć rodziną, domem. W przyszłym roku się buduje, tak więc
O, gdzie?
koło Warszawy, mam nadzieję, albo jak nie, to Kraków, zobaczymy.
Dobra, ostatnie pytanie na zakończenie. Miłość bez seksu czy seks bez miłości?
Jak, miłość bez seksu?
Czy seks bez miłości?
Nie, nie ma opcji, ani to, ani to.
Ani to, ani to.
Nie.
Samotność.
<laughs> Kurde.
W takim wypadku.
Gdyby to nie był BETCLIC, to bym inaczej odpowiedział po swojemu, ale że to jest BETCLIC, to muszę bardziej elokwentne wypowiedzi dawać. <laughs> No, powiem ci no potem na ucho. <laughs>
Dobra, dziękuję ci bardzo.
No, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się.